Patrzcie, w ogóle warto się przyjrzeć jego anatomii. On ma jakąś taką... Tam widać kręgosłup, zobaczcie. O, ciekawe w sumie. Taką rozrytą ma twarz, takie dziwne szponiaste rączki, takie poszywane nogi, taki bandaż na nodze. Ach. Zostań tu. Jak wstaniesz, to będę zły. O! Wstał, no sukinsyn! Gnój zasrany, kurde! O, super, woda. Jeszcze lepiej. Cześć, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie po dłuższej przerwie na moim kanale bez nowych materiałów. Przez ostatnie tygodnie, przez ostatnie dni, może nie tyle tygodnie, przez ostatni tydzień, o, powiedzmy tak, przez ostatni tydzień wrzuciłem w sumie tylko jeden film i był to film archiwalny z Magdą, Castaway Island, odcinek 9, ale czas powrócić z amnezją. Jeszcze wam się wytłumaczę krótko, dlaczego mnie tak długo nie było. Nie było mnie tak długo dlatego, że byłem na imprezie i to zajęło mi chyba dwa dni, przez 2 dni byłem poza domem, w związku z tym ciężko mi było cokolwiek obrobić, cokolwiek nagrać i tak dalej, i tak dalej. Także musiałem się troszeczkę po prostu ogarnąć. No i to tyle. No dobra. W co dzisiaj zagramy? Dzisiaj zagramy w Mystery Chapter 2, czyli to, co miało być, to się też pojawi, czyli kontynuujemy naszą przygodę z Mystery. Coś czuję, że będę musiał utworzyć osobną playlistę dla tego Mystery, bo już tam chyba z dwa filmiki z tego były, teraz będzie trzeci z chaptera drugiego. No dobra. Myślę, że będziemy się dobrze bawić, aczkolwiek już dawno nie byłem... Znaczy nie grałem w Amnezję, więc mam nadzieję, że to się źle dla mnie nie skończy. <laughs> Zresztą wiecie, jak to jest ze mną i z moimi grami, kurde, z graniem moim w... Boże. Z graniem moim w takie gry. Dobra, jest tutaj troszeczkę ciemno, ale za to dostaliśmy latarnię. Jej, mamy latarnię! Sweet America. Dobra, tutaj są łóżka i chyba nic poza tym. No i co, weszliśmy tutaj, czyli to jest zejście... Aha, czyli tędy weszliśmy. Tutaj się skończyło ostatnie custom story. No dobra, fajnie wiedzieć. Halo! O, patrzcie, ogień. Rozumiem, że ten ogień jest... Tak, ten ogień jest bolący. Hello! O, patrzcie. Ciekawe pomieszczenie. Czy mi się wydaje... Może ja zamknę są drzwi. To jest jednak dobry pomysł. O, no patrzcie, to mogę wziąć. Mogę to podnieść? Nie, to jest trochę za ciężkie, ale może uda nam się to odciągnąć i odblokować dzięki temu coś, co jest za tym. Jest tu coś? A! Zablokowałem się. O! No bez jaj! Czekajcie. Ja się tu stąd muszę wydostać najpierw. No bez jaj, zablokowałem się, nie? Super.
Let me go! Damn it! Ale super, nie? Nie ma to jak skopać custom story. Czy mi się wydaje, czy ja się zablokowałem? No bez... Aj, kurde. Sheo jego problemy, kurde, z grami komputerowymi. O, przyszedłem! Nie było tematu. Dobra, szukamy dalej. Co my tutaj mamy? Tu już wiem, na to nie wskakiwać. O! Bucket of water. No dobra, czyli wychodzi na to, że zdobyliśmy sobie wiaderko wody. To są jeszcze jakieś narzędzia, ale chyba z nimi nic nie zrobimy. No dobra. Ciekawy jestem, po co mi będzie to bucket of water. Okej, czyli teraz tutaj, tak? O, patrzcie! Raczej tutaj nas nic nie wystraszy, przynajmniej taką mam nadzieję. Bo z tego co widzę, nie ma tutaj za bardzo co nas straszyć. Ale za to zobaczcie. Tutaj jest w miarę jasno, można sobie spokojnie ten... Tutaj nic nie ma. Co, nic nie będzie w tych szufladach? Coś musi być. Patrzcie, nic nie ma w tych szufladach. No to co jest? To pytanie brzmi... Co w takim razie mamy zrobić, skoro tutaj nic nie ma? Mamy coś w ekwipunku? Aha, musimy zalać... Dobra, już wiemy, co trzeba zrobić. Musimy zalać tamtą... O, patrzcie. <laughs> Dziura w ścianie. Musimy zalać ten ogień tą wodą, patrzcie. Chyba się nie da. Ale na drzwiach może? O, na drzwiach się da. Dobra, to idziemy dalej. Tam jest jakiś wyłom w ścianie. Nie lubię wyłomów w ścianie. Zazwyczaj one są nieszczególnie fajne. O Jezus, jeszcze tak jasno. O Jesus. What? Okej. Cokolwiek to było, to nie było jakoś szczególnie straszne, ale dobrze. Mam nadzieję, że to jedna rzecz, która jest tutaj tego typu. O, patrzcie, przejście dalej. To jest okrutnie męcząca mgła. Tego widzę, że nie otworzymy. O, tu widzę, że coś możemy otworzyć. Taka szuflada dla nas. To jest niby jasno, ale oczywiście Daniel, ta postać, którą teraz się poruszamy, i tak musi świrować. Fajnie, fajnie zrobiony wyłom w ścianie. Trochę taki kiczowaty, ale jednak całkiem fajny. Dobra. Tu mamy kolejne łóżka. No cóż, wychodzi na to, że musimy iść dalej. Tam, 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 tam. Krzesła. <laughs> Anonimowi alkoholicy, patrzcie, jak to wygląda. A. O, właśnie zniszczyłem talerzyk, super. Super, Sheo, świetnie ci idzie. <laughs> Dobra, to są beczki. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Laudanum i Sanity Potion, fajnie.
Jeszcze jakaś notka, na której nic nie było. Dziwne. Nie wiem, o co chodzi. Nie no, na notce na pewno nic nie było i to nie jest jakiś błąd, chyba. Zobaczcie, to nie jest jakiś błąd, dlatego że ja mam wersję angielską. Także to widocznie tak miało być. Okej, więc idziemy dalej. Hopsi. O. Patrzcie. Drabinka. Tylko że coś na dole się pojawi, w związku z tym, że wchodzę teraz po drabince albo coś. O kurde, co to było? Fuck, jakiś... Zresztą mogłem się tego spodziewać, kurde. Nie może tak być, że sobie człowiek spokojnie włazi po drabinie, kurde, po co? Musi się przecież zesrać ze strachu przy tym wszystkim. Jezus, dlatego nienawidzę tej gry. <laughs> Znaczy lubię ją i nienawidzę zarazem, bo ona jest po prostu miażdży czerep biednego chłopca. What? What the fuck, man? Patrzcie, co tutaj... Ciemno. To są jakieś drzwi. Dobra, zresztą nie wnikam. Tam jest korytarz, korytarze zazwyczaj się źle kończą. Pewnie tak miałem pomyśleć i miałem się wbić tutaj. A, łóżko. Rozumiem, że nic tutaj nie ma do roboty, tak? Patrzę, patrzę, no nic tu nie ma do roboty, dobra, to idziemy. Ale zostawię sobie to otwarte w razie czego. To co, idziemy tam? Chyba biegniemy nawet. Jezus. What? What? The fuck, man? Idziemy dalej. O shit, o shit, o shit, o shit, z której strony? O shit! O fuck, man! O fuck, man! Au! O! Jesus Christ, co jest? Ała! Damn, man! O, damn, man! Którędy? Ja pierdzielę. Widzicie, co to ja? To co ja? Co to? A, nieważne. Come on, man! Ja pierdzielę. Ale gówno. Widzieliście to? No i co teraz z tym mam zrobić? Damn it! Open yourself! Otwieraj się! Aha, muszę mieć może jakiś klucz. Może muszę się troszeczkę... Dobra. Może muszę się cofnąć. To się pewnie źle skończy dla mnie. Cofamy się? One już chyba zniknęły. Przynajmniej tak mi się wydaje. Powinny zniknąć. Hello.
Ja pierdzielę. Dobra, pytanie brzmi, jak mam otworzyć tamto miejsce, skoro nie mamy do niego żadnego klucza? A nie mogę go podnieść fizycznie. No zobaczcie, staram się to... A nie, da się. Tylko że... Aha, dobra, w tą stronę. Muszę zapamiętać, w którą stronę to się otwiera. Dobra, to co, schodzimy. No już zszedłem w sumie. <laughs> Nie ma co gadać. Mamy jakąś oliwę? Mamy, dobra. No to idziemy dalej. Chciałem altem sprintować znowu, kurde. Znowu korytarz! Zaraz mi coś wyskoczy na mordę, zawsze tak jest, kurde. Jezus. O! Patrzcie, wyjątkowo nic mi nie wyskoczyło na mordę, dobrze jest. Kolejna notka. Zagadka. Zainstalowaliśmy dźwignię, żeby zapewnić temu miejscu bezpieczeństwo. Trzecia dźwignia powinna być na górę, piąta powinna być na dół, pierwsza powinna być do góry. I ze względu na bezpieczeństwo to wszystko, co mogę zapisać. Czyli trzecia do góry, piąta do dołu, pierwsza do góry. Pierwsza, trzecia do góry, piąta do dołu. Pierwsza, trzecia do góry, pierwsza, trzecia do góry i piąta do dołu. A to? What the fuck? <laughs> Patrzcie, poddał się i zapisał wszystkie, które jak mają być. Dobra. Pierwsze, trzecie i reszta do dołu musimy zrobić. Dobra. Ciekawe, co mi to da. O, coś mi to otworzyło. Pewnie to. O, patrzcie, przejście do kolejnego pomieszczenia. Jesus Christ, kolejny custom story, który chce mi zniszczyć łeb. Zresztą każde custom story chcą mi zniszczyć łeb. To jest po prostu jakiś... O kurde. Tak, kurde, jeszcze mi tego brakowało. The fuck, man. Ja to wezmę. Dobra, nie tutaj, nie tutaj. Idziemy dalej. Plask, plask, otwarte drzwi. Nie lubimy otwartych drzwi, ale zobaczę, co tutaj jest. O, notatka. Wolę sprawdzić, czy coś nie jest pod tym czasem, bo wiecie, jak to jest. O, oczywiście, super czysta notatka. I like it, man. O kurde! O ja pierdzielę. Shit, man. Właśnie goły trup uderzył w ścianę. Ja wiem, takie są elementy. Ja widziałem kiedyś jakieś custom story nagrywane. To nie był ten custom story, bo ja raczej staram się nie nagrywać. Znaczy w ogóle nie nagrywam tych, które już widziałem. Ale widziałem właśnie takie latające gołe ciała. Latające gołe ciała z dziwnymi... krzywymi szkitami, man? Patrzcie, on ma krzywe szkity. Ma kolana jakoś tak. Zresztą to jest w sumie normalnie, bo te jego nogi tak dziwnie leżą. Połamał się chłopak. No, smutne. Dobra, idziemy dalej.
O, biurko. Fajnie. Kluczyk. Picked up. No okej, fajnie, że masz nazwę, kluczyku. A tutaj coś jest? No, pewnie, że nie, po co? Idziemy dalej, przecież trzeba się zesrać. Tutaj będzie kolejny trup, który uderzył o ścianę. Ciebie się już nie przestraszę. O, nie macie. Dobra, to idziemy szukać dalej. O kurde. What? Aha, to muszę chyba otworzyć, tak? Tym kluczem. Nie? Serio? No to nie. A ty? Ciebie też nie mogę otworzyć? Dziwne. O, ciebie mogę otworzyć. Siemanko. Ech, tylko że tu nic tu nie ma, no Jesus, man. To idziemy dalej. Tu jesteśmy chyba w punkcie wyjścia, tak? Tu jest... Tego nie mogę otworzyć, czyli tędy musimy iść, dobra. No patrzcie, chyba otworzyłem. O kurde! Damn, man. Co? Co? Czemu jest zwolnione tempo? Czemu tu jest żelazno? Zaraz będę krzyczał. Daj dychę. Zaraz będę się darł. Będę się darł jak głupi. What? What? Damn it, man. Ale to jest schizowe. Strasznie. Co on tam robi teraz? Loading. Czyli przenosimy się do innej lokacji, tak? Jezus. Pamiętam, kiedyś była taka akcja już w tym... What? Ej, co ja tu robię? Okej. Wszystko to samo mam, tak? Tak. No dobra. Tego nie otworzę, tak? Dobra, to zabierzmy to. Zobaczmy, czy tutaj coś jest. Tutaj... A tutaj jest przejście, patrzcie, można tutaj się przygramolić. No dobra. Zaraz, ja znam to miejsce. Nie, w sumie nie znam, ale widziałem podobne. Zobaczcie, to jest troszkę tych klateczek. To są jacyś rycerze. Patrzcie, kurde, co tu się dzieje? O, figurka. Jeszcze wcześniej spotkałem. A, leż sobie. Dobra. Good results. Dobra. Czyli tak, wszyscy pacjenci sobie radzą dobrze na tą chwilę. Prawdopodobnie wypuścimy ich wcześniej i nie mam pojęcia, dlaczego ich progres jest szybszy. A bardziej dlaczego nasz progres z nimi jest szybszy. Znowu ta figurka, co z nimi? Nie podoba mi się to. Dobra, tutaj nic raczej nie będzie. To idziemy tędy, nie? O kurde. To się naprawdę źle skończy, ludzie. To się naprawdę źle skończy. Czy ja mówiłem?
A, czy ja mówiłem, że ja chcę... Kurde. Jezus. Ja teraz już zaczynam pierdzielić, więc... Nie, no znowu korytarz! Dobra, biegniemy. Biegniecie przez taki korytarz. O, siema. O, dobra, możemy się tutaj zamknąć na chwileczkę, bo chcę zobaczyć, czegoś to czasami tutaj nie ma pożytecznego. O, śmieci, dobra, idziemy dalej. Tam, taram, tam, taram, tam, taram, tam, tam. O, patrzcie! Takie miejsce to ja lubię. Blablabla. Siemanko. Dobra, to idziemy dalej. Ja rozumiem, że ostatnie drzwi to będzie coś strasznego, tak? O, ostatnie drzwi się nie da otworzyć. A te ostatnie? O! I... Dobra, idziemy. Kurde. O, nienawidzę tej gry. Ej, czemu tu jest? O. O. The fuck, man? Co tu się dzieje, kurde, w tej grze? On jest serio... Zresztą, nie wiem, ja nie. Ja chcę zobaczyć, co jest tutaj. Nie rozmawiamy na ten temat, czy Amnezja jest jakaś normalną grą, czy jest taką nieszczególnie normalną grą. Zresztą, nie, ja nie chcę tego komentować. Idziemy dalej. Idziemy dalej. O, zamknięte pomieszczenie. Dobra, tutaj chyba nie muszę iść. Bardziej nawet nie mogę. Dobra, idziemy dalej. O Jezus! Ej, what the fuck, man? The fuck, man? Co to było? Przecież tam ją sprawdzałem, czemu on się tam pojawił? Ale na szczęście skutecznie ogarnąłem, co trzeba zrobić i zamknąłem te drzwi ze sobą. Czy to zbiegniemy dalej, tak? Mam rozumieć? Labirynt. Jeszcze tego mi kurde brakowało. Sukinsyństwa. Siemanko. Ja tylko przyszedłem sprawdzić, czy czasem nie ma tutaj żadnych rzeczy w szufladach, więc wiesz, nie obrażaj się. Spoko, spoko, biurko. Dobra. Więc tak, sprawdzamy tutaj. Pewnie nic tu nie będzie, oczywiście zmarnuję sobie tylko latarnię, może ją nawet schowam. Hate that bitch. Dobra, tu nic nie ma, idziemy dalej. Tam, taram, tam, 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 taram, tam, tam, tam. Znowu długi korytarz. Jezus. No znowu, kurde! Coraz mniej mi się to podoba, że kurde spotykamy jakieś takie dziwne miejsce, jakieś takie dziwne komnaty.
O, patrzcie, kluczyk! Siemanko!
Jezus. <laughs> O. Ech. Dobra. Tak, witam. Miło, że wpadłeś. Miło. Nie, nie jest miło. Idziemy stąd. Damn, jaka ta gra jest chora. Otwieramy to.
O, dzień dobry!
Mało mi się to podoba. Siema. O. Patrzcie, nawet mi... Ja może wam pozdejmuję głowy, żebyście nie mogli myśleć i mnie gonić potem. What? The fuck? Czy ja tu widzę szkitę? Weźmiemy szkitę jako towarzysza? Nie, są opancerzone nogi do tych chyba, tak? Tak mi się wydaje. A to jest ręka. O, patrzcie, ciekawa sprawa. Ale nie, to nie jest wcale ciekawe. Idziemy dalej. Czemu to jest zamknięte? Ale mamy kluczyk, spoko, spoko. Open yourself. No nie. O Jezus Mario. Co to jest? To jest jakieś chore! O kurde. Witam. A, patrzcie, można nim... Jej, wreszcie się spotykamy, możemy się pomiziać. Patrzcie, w ogóle warto się przyjrzeć jego anatomii. On ma jakąś taką... Tam widać kręgosłup, zobaczcie. O, ciekawe w sumie. Taką rozrytą ma twarz, takie dziwne szponiaste rączki, takie poszywane nogi, taki bandaż na nodze. Ach. Zostań tu. Jak wstaniesz, to będę zły. O! Wstał, no sukinsyn! Gnój zasrany, kurde! O, super, woda. Jeszcze lepiej. Jaki zasraniec, widzieliście to? Wstał, sukinsyn. Jak można być takim gnojem? Przecież to jest po prostu wredne. To jest po prostu... Je. A, fajnie. Kurde. Nie wytrzymam z tą grą kiedyś. Otwieraj się. Ej! Czy ja wpadł... I fell down this hole into an overwhelming sense of darkness. I recognized what upon... Jezus, to jest dziwne. No i co teraz? Ej, skończyłem chapter! A on był krótki. Dobra. To ja może już sobie ten... Już chcę kończyć. Halo, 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 chcę kończyć. Dobra, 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 dobra. Nie, bo mi tu leci licynowana muzyka i mnie zabiją. Dobra. No, jesteśmy. Dobra, 20 minut materiału, a tutaj skończyliśmy kolejny chapter Mystery. I kolejny chapter, który był bardzo fajny, co prawda było mnóstwo straszaków, których ja nienawidzę. Ja się boję tych straszaków, po prostu masakrycznie. A dobra, nie jest to czas na jakieś szczególne zwierzenia.
Kolejny chapter mi się podobał. Na zakończenie mówiło tylko o tym, że spadliśmy w ciemną pustkę i to w sumie tylko to, i tak dalej, i tak dalej. No i co? I teraz zabierzemy się już niedługo za kolejny chapter tej opowieści, bo myślę, że chapter trzeci już jest, chociaż no nie jestem pewien co do tego, szczerze mówiąc. No ale w każdym razie, cóż, dziękuję wam bardzo, bardzo za oglądanie tego wszystkiego, co ja tutaj tworzę. Dziękuję za to, że czekaliście tak długo na te odcinki. I co jeszcze mogę powiedzieć? Trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Pa, pa!